Cześć, tutaj Norbert Bohuszewicz, REM Elbląg. Chciałbym Wam opowiedzieć o problemie klienta z branży drzewnej z układem centralnego smarowania. Tak jak już wcześniej wspomniałem, klient z branży drzewnej zaprosił nas na spotkanie, by pokazać nam układ centralnego smarowania, który po prostu fizycznie nie działa. Maszyną czy aplikacją była piła do cięcia izolacji, która miała na sobie zamontowany fabrycznie układ centralnego smarowania składający się z jednopunktowych smarownic. Z racji tego, że ta smarownica jednopunktowa nie jest przeznaczona do transportowania smaru do tak odległych punktów, wynikają z tego po prostu opory substancji, trzeba było zastosować albo zastanowić się nad rozwiązaniem, które będzie w efektywny sposób dostarczać smar do konkretnych punktów. Tu mam na myśli łożyska, głównie to liniowe, które po prostu potrzebują tego smaru podczas swojej pracy. Podczas wizji lokalnej mieliśmy możliwość zobaczenia, jak ta maszyna pracuje, jaki wykonuje ruch, jak dalekie są odległości, po których ona się przesuwa, żeby po prostu odpowiednią długość przewodu móc dobrać. Określiliśmy mniej więcej, jaka powinna być dawka smaru. To też wynikało z DTR-ki maszyny i sugestii klienta. Zaproponowaliśmy dodatkowe smarowanie jeszcze kilku łożysk na prowadnicach, które do tej pory były niesmarowane, a można by było to za pomocą jednej pompy i tego rozdzielacza wykonać. Oferta została przesłana wraz z specyfikacją, by klient mógł się zapoznać dokładnie, co wchodzi w skład tego układu centralnego smarowania. Czekamy teraz na jego decyzję. Musi to na pewno przedyskutować z całym działem utrzymania ruchu. Na pewno jeszcze wrócimy do rozmów w tym temacie u klienta.